Nie wiem jak was, ale mnie osobiście od niedawna i to coraz częściej dziwi pewne stwierdzenie użyte w Biblii. Być może to stwierdzenie związane z tłumaczeniem, nie wiem, ale tak czy tak, jakkolwiek by go nie tłumaczyć, chodzi o jego wymowność. Otóż w Biblii znajduje się to stwierdzenie dosyć dużo razy. Pierwszy raz było użyte w ogóle w historii samego Henocha. Znamy Henocha, wiemy kto to Henoch? I otóż o tym Henochu było powiedziane coś. Co było powiedziane o Henochu?
Chodził z Bogiem, Pan go zabrał.
Chodził z Bogiem. I o to stwierdzenie mi chodzi. Dziwi mnie to stwierdzenie. Jest dla mnie pewnego rodzaju zagadką, gdyż można by było się uprzeć i powiedzieć parę różnych rzeczy o tym stwierdzeniu, że Henoch spacerował sobie z Bogiem po pustyniach i w pewnym momencie Bogu tak dobrze było z Henochem, że stwierdził, chodź do mnie. Pokażę ci, jak u mnie się spaceruje, tak? Może by to było dosłownie wziąć, tak? Że Henoch sobie chodził z Bogiem. Pokazywał mu to tu, to tam, żył sobie z Bogiem i Bóg go zabrał, tak? Bo jest napisane, że chodził z Bogiem, później Henocha nie było, bo Bóg go zabrał. Jeszcze inni mogą stwierdzić, że zabrał go w sposób naturalny, bo niektórzy mogą myśleć, że Pan go pochwycił, ale mogło to być takie poetyczne nazwanie tego, że po prostu Henoch już umarł. Już później nie chodził, nie było go, tak jak i reszty. Dlaczego o tym mówię? Gdy przeczytamy sobie cały ten fragment, a nie chcę go dzisiaj czytać, bo nie jest to fragment główny, zobaczymy tam, że każda osoba jest wymieniana. Po prostu. Żył tyle i tyle, miał tyle i tyle dzieci i w tym i tym wieku zmarł. I tylko przy Henochu, tej całej wyliczance potomków po Adamie. I to ósmym potomku po Adamie. O ile dobrze pamiętam. Albo siódmym. Nie, to był siódmy akurat. Siódmym potomku po Adamie pojawił się Henoch. I tylko o Henochu jest wspomniane coś więcej. Ma poświęcone trzy wersety. Gdyż miał tyle i tyle lat, tyle i tyle dzieci, ale Henoch chodził z Bogiem. I w pewnym momencie Henocha nie było, Bóg go zabrał. I to tylko dlatego ma poświęconych parę wersetów, ponieważ są tam użyte te magiczne słowa. Dlaczego? Bo Henoch chodził z Bogiem. I to nam musi wystarczyć, jeżeli czytamy ten fragment tak naprawdę. Ale co on robił? Jaki był? O Noem to mamy całe dwa rozdziały, ale o Henochu on chodził z Bogiem i Pan go zabrał. I tyle musi nam wystarczyć. I to jest dla mnie strasznie magiczne pojęcie. Nie jest używane tylko wtedy, bo wielu sług Bożych chodziło z Bogiem. Aczkolwiek Henoch był tym wyjątkowym, który chodził z Bogiem i do tego stopnia chodził z Bogiem, że okazało się, że bardzo prawdopodobne, że nie umarł śmiercią naturalną, gdyż Pan go zabrał. Zabrał go z sobą. Tak, nie pozwolił mu umrzeć już wtedy.
Więc co do tego chodzenia z Bogiem, może wy mi wyjaśnicie tak naprawdę, co znaczy dzisiaj chodzić z Bogiem? Czym jest chodzenie z Bogiem, tak? Bo gdy tak przyjrzymy się faktycznie tej historii Henocha, nie jest tam nic więcej powiedziane. Ale może spytam was najpierw, czy wy chodzicie z Bogiem?
Amen.
Amen.
Chodzicie z Bogiem?
Amen.
Czyli jesteście w stanie mi powiedzieć, co znaczy chodzić z Bogiem, tak? To co znaczy chodzić z Bogiem?
Mogę powiedzieć?
Możesz powiedzieć, Łukasz, śmiało.
To znaczy, żeby kurczowo się trzymać Jego słowa, nie? Bo jest napisane, że na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. A więc jeżeli trzymacie się kurczowo Jego słowa, to chodzicie z Bogiem. Bo Jego słowo jest najważniejsze, posłuszeństwo Jego słowu, nie? Wtedy się chodzi z Bogiem, tak to widzę.
Tak. I myślę, że Łukasz trafia w sedno. Bo chodzić z Bogiem to według mnie również naprawdę trzymać się Jego słów. I nie tylko się tyle Go trzymać, co szukać Jego słowa na co dzień. Co przestrzegać przekazań, które nadał. I co jeszcze ważniejsze, co myślę, że Henocha bardzo charakteryzowało i bardziej dopełnia to stwierdzenie, dzielić z Bogiem swój czas i swoje przemyślenia. Dzielić z Bogiem swój czas. Poświęcać Mu czas, tak? Myślę, że to bardzo mocno tłumaczy samo pojęcie chodzić z kimś, tak?
To był siódmy potomek.
Ale siódmy, dlatego mówię siódmy. Pomyliło mi się nie ósmy, ale siódmy. Ale i tak piękna liczba, bo i doskonała. Ale powiedzcie mi, czy chodzenie z Bogiem jest trudne? Czy łatwe?
Trzeba wyśrodkować.
Wyśrodkować.
Jest piękne.
Jest piękne, ale trudne czy łatwe?
Czasami trudne, czasami łatwe.
Na pewno nie jest łatwe.
To jest różnie trochę.
Różnie. Dlatego się spytam inaczej. Teraz proszę nie kłamać, jak siedzą obok małżonkowie czy tam para. Czy życie małżeńskie jest łatwe czy trudne?
Trudne.
O, moja żona mówi, że trudne.
Z Bogiem łatwiejsze.
Całe szczęście, że się zgadzamy, bo uważam, że nie jest łatwe i nie jest sielanką, tak? Bo chodzenie z drugą osobą nie jest łatwe. Nie należy do łatwych, tak? Ale i w przypadku chodzenia z Bogiem, i w przypadku chodzenia z drugą osobą życia małżeńskiego istnieje jeden warunek. Zanim i to chodzenie następuje, i chodzenie małżeńskie, tak? I chodzenie z Bogiem. Jest warunek, który sprawia, że tak naprawdę to chodzenie, czy to z Bogiem, czy to z własną żoną, ma sens i w ogóle ma przyszłość, tak? Dlatego kazanie, które dzisiaj chciałem się z wami podzielić, właśnie brzmi: warunek chodzenia z Bogiem. Jaki jest warunek? Aby chodzić z Bogiem i naprawdę z Nim chodzić, a nie gdzieś sobie chodzić, a Bóg gdzieś tam sobie chodzi. I bawimy się z Bogiem w ciusiu babkę, aż się znajdziemy w końcu, tak? Ale jak już się znajdziemy, jest dobrze, ale później znowu się szukamy, tak? Czyli jaki jest warunek tego, by faktycznie chodzić z Bogiem tak, jak chodził z Nim Henoch? Otóż ja może spytam pastora dzisiaj, głowy Kościoła. Dlaczego tak naprawdę jest Samantą? Jesteś z żoną swoją, Samantą. Dlaczego?
Bo ją kocham.
Bo Wojtek ją kocha, tak? Nasz pastor kocha żonę, dlatego jest Samantą. I myślę, że niemożliwym w ogóle by było również chodzić z Bogiem, gdyby go się nie kochało.
Nie kochałem sobie.
Prawda? Zgodzicie się ze mną? Że gdyby nie miłość Wojtka do Samanty, to prawdopodobnie nie chodziliby z sobą. Mi się wydaje, że trzeba by było w ogóle być osobą taką, no nie do końca zdrową, żeby chodzić z kimś, kogo się nienawidzi. I wiązać się z nim na całe życie, obiecywać mu wierność, miłość, wiedząc, że tej osoby się no, niezbyt lubi, tak? Czyli warunkiem jest miłość, prawda? I myślę, że Jezus podaje bardzo fajne stwierdzenie. Znajduje się ono w Ewangelii Jana. Myślę, że podaje tak naprawdę sedno tego wszystkiego, ponieważ Jezus w pewnym momencie w Ewangelii Jana mówi tak do uczniów. Jeżeli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. To jest krótki werset, który znajduje się tak w Ewangelii Jana. Jeżeli mnie miłujecie, Jezus mówi, przykazań moich przestrzegać będziecie. Ten werset w ogóle jest tam użyty taki, jest troszeczkę wyrwany z kontekstu, ponieważ Jezus wcześniej uczniom obiecuje, że będą czynić wielkie znaki i cuda, większe niż On. I w pewnym momencie dodaje na sam koniec tego wywodu, jeżeli mnie miłujecie, przykazań moich przestrzegać będziecie. I myślę, że to jest bardzo ważne w tym miejscu. I nie bez powodu Jezus to tam używa, ponieważ znaki i cuda towarzyszyć będą tym, którzy chodzą z Jezusem. A Jezus podaje właśnie tą zasadę. Jeżeli chcesz dzisiaj chodzić ze mną, jeżeli chcesz być ze mną, to tak jak powiedział sam Łukasz, ten, kto chodzi z Bogiem, słucha Jego słów. Tak? Ten, kto chodzi z Bogiem, liczy się z Jego słowem. I nie sposób by było liczyć się z Bogiem, chodzić z Nim, gdyby się Go nie kochało, prawda? Naprawdę się Go nie kochało.
Bo tak jak powiedzieliście, chodzić z Bogiem jest trudno, być z drugą osobą w małżeństwie też nie jest łatwo. I nie są to łatwe relacje. I nie jest łatwo dzisiaj faktycznie chodzić z Bogiem, bo za tym kryją się słowa iść według Jego słowa, szukać Jego słowa, cieszyć się Jego słowem, żyć z Nim na co dzień, tak? I gdyby nie miłość, jaką możesz drugą osobę darzyć, prawdopodobnie tych rzeczy by nie było, tak? Bo jeżeli masz w sobie miłość, to dla tej osoby chcesz jak najlepiej, tak? Jeżeli nie masz w sobie miłości, tak? Jeżeli nie masz tej miłości, to tak naprawdę nie będziesz w stanie robić tych rzeczy, ponieważ będą dla ciebie za trudne. Nie trudne. Za trudne. A nawet nie będzie ci zależało, żeby coś robić. Bo na przykład ja, jeżeli ja kocham moją żonę, a ją kocham, to każdego dnia szukam sposobów, jak pokazać jej tą miłość. Każdego dnia zastanawiam się, co zrobić, aby z jakiegoś powodu się ucieszyła. Tak? Co zrobić, aby na jej ustach pojawił się uśmiech, a nie smutek. Tak? Czyli zastanawiam się nad tym i myślę, patrzę na nią, myślę o niej, co ona lubi, czego nie, co ją smuci, co cieszy, by dawać jej te rzeczy, które ją cieszą, a ukrócać w moim życiu te, które ją smucą. Tak? Bo tak robi osoba, która kocha. Osoba, która naprawdę kocha. I ja to robię. Nie, bo muszę to robić. I mówię, ach, zgodził się. Dobra, był ten ołtarz, były te obietnice, teraz trzeba. Nie ma bata, że nie. Muszę się spiąć i to zrobię. Choć mi się nie podoba, wolałbym już tego nie robić, tak? Nie, ja to robię dzisiaj, bo ją po prostu kocham. I tak jak powiedział pastor, jest dzisiaj ze swoją żoną, bo ją kocha i z nią będzie. I o tyle, o ile to jest czasami trudne, o tyle to nie jest rzecz, której się chce wyzbyć. I rzeczy, które w myśl bycia z drugą osobą winno się robić, nie są znowu takim nakazem i takim trudnością, tylko czymś, co stanowi dla nas wyzwanie, by to robić. Nie jest nieraz to łatwo robić, ale ty chcesz to zrobić, bo dajesz tej drugiej osobie miłość, bo ty ją po prostu kochasz i chcesz ją kochać. I chcesz, by ta miłość była zauważona. Nieraz dlatego czynimy, bo chcemy, by nasza miłość była zauważona i doceniona. By druga osoba wiedziała, że kochamy, że nie tylko mówimy, ale widziała. I dokładnie tak samo jest dzisiaj z Bogiem. Nie sposób osobie chodzić z Bogiem, jeżeli nie kochasz Go. Prędzej czy później w wielu sytuacjach twojego życia, codzienności, wyjdzie, że ty wcale z Nim nie idziesz, jeżeli Go nie kochasz. Czy zdajecie się z tego sprawę i zdawaliście do tej pory, że Że aby iść z Bogiem, najpierw trzeba Go pokochać, bo nie ma w ogóle sensu iść za Nim, bo się nie będzie z Nim szło. Dlatego pytanie moje, jakie kieruję dzisiaj do ciebie, to to, czy ty kochasz Boga? Nie musisz mi dzisiaj tutaj odpowiadać. On wie. Ale pytanie moje do ciebie kieruję, czy ty kochasz Boga? Czy ty naprawdę Go kochasz? Bo jeżeli Go kochasz, to słowa, które wypowiedział Jezus, nie stanowią dla ciebie problemu. Nie będą łatwe, ale stanowią dla ciebie wyzwanie. Tak. Widzisz, czego ta osoba pragnie, bo Jezus czego pragnie dzisiaj Jezus? Wypowiedział to właśnie w tym wersecie. Jeżeli mnie miłujesz, jeżeli chcesz powiedzieć do mnie, kocham Cię Jezu, to pokaż mi, że przestrzegasz moich przykazań. To wiesz, czego ja w swoim życiu pragnąłem. Wiesz, jaki jestem. Wiesz, co mówiłem, że jest dobre, co mnie cieszy. Teraz pokaż, że mnie kochasz. Jezus mówi do uczniów. Bo jeżeli mnie miłujecie, to ja zobaczę to. Ja po prostu to zobaczę. Nie musisz mi tego mówić nawet. On po prostu to zobaczy. I o ile bardziej my sami, gdy słyszymy od drugiej osoby kocham cię, chcemy to widzieć, a nie słyszeć, prawda? Dlatego to jest zasada i to jest ta spójność, której nie da się rozerwać w chodzeniu z Bogiem. To jest ten warunek, że jeżeli chcesz dzisiaj chodzić z Bogiem, to ja cię zachęcam. Najpierw Go pokochaj. Bo jeżeli nie masz do Niego tego uczucia, tego nastawienia, to uwierz mi, ciężko ci będzie chodzić z Bogiem, o ile w ogóle będzie cię interesowała Jego sprawa. O ile w ogóle będziesz interesował się tym, jak na co dzień dać Mu radość. Bo wiecie, trudno jest naprawdę kochać kogoś, kogo nie ma, kogo nigdy nie widziałeś i z kim tak naprawdę bezpośredniego styczności nie miałeś, tak? Gdybym miał teraz stworzyć taki przykład, to spróbuj pokochać obecnego prezydenta Ameryki. Tak po prostu. Podaję. Po co? Spróbuj pokochać kogoś, kogo tu nie ma i kto tak naprawdę jest dla ciebie do pewnego momentu obcy. Dlaczego o tym mówię? Bo jak łatwo nam jest pokochać drugą osobę, którą dzisiaj tutaj widzisz. Ja moją żonę, Wojtek swoją i tak dalej. Rodzice dzieci, bo są. O ile trudniej jest nam dzisiaj pokochać kogoś, kogo z jednej strony nie ma, o kim słyszymy, o kimś ktoś nam powiedział, do kogo ktoś nas przekonał. Bo bez tej miłości naprawdę będzie ci trudno chodzić bezpośrednio z Bogiem. Ale tu jest ten myk, jak spełnić ten warunek.
Bo nieraz się nad tym zastanawiamy. Nie jedni z nas dzisiaj tutaj siedzą, bo usłyszeli, bo rodzina była wierząca, ale czy ty naprawdę wiesz, kim jest Bóg i czy naprawdę Go kochasz? To jest moje pytanie dzisiaj do ciebie, czy ty Go kochasz? Czy gdy o Nim myślisz, to pomyślisz tak jak o swojej żonie, mężu? Czy pomyślisz tak jak o swoich dzieciach? Czy na co dzień tak o Nim myślisz? Bo faktycznie obrazem miłości na ziemi jest związek małżeński, jest rodzina. Tam jest miłość, czysta miłość. Ojca do dziecka, tak? Męża do żony. To jest obraz miłości, który pokazuje, co znaczy kochać. I czy ty dzisiaj tą samą miłością, tym samym obrazem darzysz tego, który jest u góry? Czy on jest dla ciebie tak wyjątkowy, że zrywasz się z zajęć, aby się z nim spotkać, tak jak to się robi za młodu, gdzie się zaczyna z kimś chodzić. Już tylko myślisz, kiedy koniec lekcji, kiedy koniec pracy, biegnę do tej mojej, bo już tak za nią się stęskniłem, tak? Już tak nie mogę. Kiedy ona odpisze, kiedy ta osoba zadzwoni, co się u niej dzieje i tak dalej, tak? O, jest smutna, to ją pocieszę. O, cieszę się, to będę więcej tego robił. Powiedz mi, czy dzisiaj masz to samo uczucie do Pana Boga? Że zrywasz się z pracy, by tylko do Niego wrócić. By tylko znowu coś do Niego bezpośrednio powiedzieć. I tylko do Niego. Ja nie mówię, że dzisiaj w myślach spędzasz czas z Panem Bogiem, ale wracasz i robisz coś dla Niego szczególnego, co wiesz, że da Mu radość z twojej osoby. Czy to jest być może wymyślenie czegoś nowego, czy być może możesz służyć dla Niego, czy to jest osoba, do której możesz później o Nim powiedzieć i tak dalej. Ja nie będę mówił, co ty dokładnie masz zrobić, ale ty, jeżeli kochasz, wiesz. Jeżeli kochasz, to myślisz o tej osobie i ją poznajesz. Starasz się ją poznawać coraz bardziej, by jeszcze więcej wiedzieć, co masz dla niej robić. Ale nie jest to łatwe. I wiemy, że nieraz, tak jak i w związkach małżeńskich, jak i w innych relacjach popełniamy błędy, tak samo popełniamy je przed Bogiem, tak? Tak samo popełniamy te błędy. I to nie znaczy, że kogoś nie kochasz. To znaczy, że w pewnym momencie przez chwilę bardziej pokochałeś siebie. Ale jeżeli kochasz tą drugą osobę, to wiesz, doskonale wiesz, że jest ci źle z tym, że to zrobiłeś. Jeżeli dzisiaj zrobisz coś złego, jeżeli jest ci dzisiaj źle z tym, bo wiesz, że zraniłeś Boga i naprawdę nie możesz tego przeżyć, to znaczy, że Go kochasz. Jeżeli dzisiaj grzech przychodzi ci łatwo i z dnia na dzień jest bardzo łatwy, To oznacza, że ty chyba nie szanujesz i nie widzisz, jak ta osoba musi cierpieć. To znaczy, że nie chodzisz z Bogiem, bo gdybyś widział Go i chodził z Nim, to wiedziałbyś, że siedzi w kącie i płacze. Wyobraź sobie dzisiaj swoją najgorszą kłótnię w życiu z kimś i jakie wywołała emocje. Co się stało? Się założę, że nie obeszło się bez łez z u jednej lub drugiej strony. Podobnie jest w życiu z Bogiem. Jeżeli ty dzisiaj robisz coś, co Boga rani lub zawodzi, bo mówiłeś Mu wcześniej, że Go kochasz, to uwierz, Bóg jest święty, ale Bóg płacze, że się dzieje źle. Płacze, że jednego dnia mówiłeś Mu to, drugiego dnia mówisz zupełnie coś innego i robisz zupełnie coś innego. Zauważysz to, jeżeli chodzisz z Nim. Jeżeli chodzisz z Nim tak, jak z swoją bliską osobą, spędzasz z Nim czas tak, jak ze swoją rodziną. Zauważysz to, że jest mu źle. Odczujesz to. Jeżeli ty dzisiaj tego nie czujesz, to oznacza, że nie chodzisz z Bogiem. Że nie ma Go przy tobie, bo ty nie zauważasz, nie czujesz Jego smutku, nie czujesz tego, co On czuje. Dlatego chciałbym przeczytać jeden fragment szczególny, który tak naprawdę poruszył moje serce w związku z chodzeniem z Bogiem. Bo jak powiedzieliśmy sobie, kochać Boga, chodzić z Bogiem, to znaczy słuchać Jego słowo, być wiernym. I jest pewien psalm. Nie będę czytał całego, bo myślę, że nie pozwolilibyście mi, bo będę czytał psalm 119. <laughs>
Wiedziałem.
Ale przeczytam pierwsze 11 wersetów. To są słowa człowieka. Chciałbym, abyście sami zwrócili na nie uwagę. To są słowa człowieka, który naprawdę kocha Boga. Posłuchajcie, co mówi człowiek, który naprawdę kocha Boga. Błogosławieni ci, którzy żyją nienagannie, którzy postępują według zakonu Pana. Błogosławieni ci, którzy stosują się do napomnień Jego, szukają Go z całego serca. Którzy nie czynią krzywdy, ale chodzą drogami Jego. Tyś wydał rozkazy swoje, aby ich pilnie strzeżono. Oby drogi moje były nakierowane na przestrzeganie ustaw Twoich. Wtedy nie doznam wstydu, gdy będę zważał na wszystkie przykazania Twoje. Dziękować Ci będę szczerym sercem, gdy się nauczę sprawiedliwych praw Twoich. Będę strzegł ustaw Twoich, nie opuszczaj mnie nigdy. Jak zachowa młodzieniec w czystości życie swoje, gdy przestrzegać będzie słów Twoich. Z całego serca szukam Ciebie, nie daj mi zboczyć od przykazań Twoich. W sercu moim przechowuję słowo Twoje, aby nie zgrzeszyć przeciwko Tobie.
I to jest 11 wersetów, ale uwierzcie, cały Psalm 119 odwołuje się do tego, że ten człowiek ni na chwilę nie chce zboczyć z dróg Pana. I tak bardzo chce się pilnować, by nigdy przeciwko niemu nic nie zrobić. Zachęcam was, przeczytajcie sobie Psalm 119, zobaczycie człowieka, który tak bardzo go kocha, że nie dopuszcza do swojej głowy myśli, że mógłby coś przeciwko niemu zrobić i prosi samego Boga, by go napominał, by on go nie skrzywdził nigdy. By nigdy z jego powodu na ustach Boga nie pojawił się smutek. Zachęcam cię dzisiaj do tego. I zadaję ci jeszcze raz to pytanie. Czy spełniasz ten warunek? Czy gdy dzisiaj mówisz, że chodzisz z Bogiem, to czy chodzisz z Nim, bo Go kochasz? Czy Go dzisiaj naprawdę kochasz? Czy jest dzisiaj dla ciebie Bogiem, bo jest gdzieś wysoko, ale nigdy nie był osobą, którą darzyłeś niezwykłą miłością? Bo to jest warunek, naprawdę, uwierzcie mi. Jeżeli dzisiaj ci jest trudno żyć z Bogiem, za trudno, by każdego dnia się dla Niego uświęcać, o czym mówiła Julita, że miłość jest uświęceniem. Jeżeli dzisiaj każdego dnia w twoim sercu nie ma myśli o uświęceniu się dla Niego w każdej sprawie swojego życia, tylko jest raz kiedyś, kiedy zrobi się trochę gorzej w twoim życiu, to zadaj sobie pytanie naprawdę, czy Go kochasz. A jeżeli już Go nie kochasz, to pojawia się ostatnie pytanie. W jaki sposób Go pokochać? W jaki sposób Go pokochać? Jak w twoim sercu pojawić się może miłość do Boga? Jak w moim życiu się pojawiła miłość do Boga? Otóż wrócę do tego prezydenta. Wiecie, tego prezydenta bezpośrednio nie znam i myślę, że nigdy bym Trumpa tak po prostu nie pokochał, bo jest sobie, tak, prezydentem Ameryki, kimś ważnym, kimś wysokim, tak? Ani nawet prezydenta Dudy tak po prostu bym nie pokochał, bo o nim słyszałem. Tak jak o Bogu słyszałem. Myślę, że bardziej darzyłbym go przyjaźnią, miłością, sympatią, gdybym spędził z nim trochę czasu, gdybym robił coś dla niego i mielibyśmy wspólne rzeczy do robienia. Wtedy myślę, że pojawiłaby się sympatia, pojawiłaby się jakaś więź i nie chciałbym, by ta osoba, z którą przeżyłem wiele różnych chwil, nagle odeszła. Tak? Wtedy się pojawia miłość, gdy z tą osobą przebywasz, gdy przede wszystkim ta osoba stanęła na twojej drodze bezpośrednio, nie gdzieś w mediach, nie gdzieś w informacjach, nie bo ktoś ci powiedział. I tak samo jest z Panem Bogiem. I tak samo było w moim życiu, wiecie? Dawno tego bezpośrednio nie mówiłem, ale Dzisiaj stoję tutaj, bo w moim życiu na mojej drodze stanął Bóg. W jaki sposób stanął? Było to u pastora Mirka Kantowicza. Byłem osobą, która przyjechała tam nie wierząc w Boga i nie chcąc wcale robić czegokolwiek dla Boga. Pojechałem tam, bo chciałem zrobić coś dla siebie. Pojeść czereśni i zarobić pieniądze. To był mój cel. Jadę tam, z myślą już się nastawiałem, jak się będę bronił przed braćmi, którzy na pewno chcą mi mówić o Bogu. W pociągu siedziałem i tylko myślałem. Już wiem, co tam będzie. Już wiem, o co chodzi. Ja wiem, o co im chodzi, ale ja pojadę, bo przynajmniej się najem i zarobię. I tak było. Ale wróciłem stamtąd, ponieważ pokochałem Pana Boga. Jak to się stało? Stało się to tak, że pewnego... Najpierw obserwowałem, przebywałem z ludźmi, którzy Go kochają. Siedziałem z nimi cały tydzień, widziałem, jak oni żyją. Zaczęło mi się to podobać, bo z nimi byłem. Modliliśmy się i rzeczy się działy. Bóg odpowiadał. I to mnie szokowało, że to jest życie, które jest warte, bo jest ktoś, kto zabezpiecza twój tył i przód. Rozmawialiśmy o sprawach, o których ja bym kiedyś nie pomyślał. Oni wierzyli w Boga i interesowali się życiem drugiego człowieka, by było mu lepiej. Modlili się o moją mamę i tak dalej. I ja mówię sobie, wow, ja, który jestem jej synem, tak się o nią nie martwię jak oni. I zacząłem przebywać z osobami, dla których życie z Bogiem, działanie dla Niego było czymś wyjątkowym, więc zacząłem o tym myśleć. I pojawił się dzień, gdy stwierdziłem, że ja też chcę iść za Tobą, Jezu. I wtedy modliłem się z pastorem Mirkiem. I tego dnia wydarzyło się coś szczególnego, czego nie mogę opisać. Bo kiedy skończyłem się modlić i powiedziałem amen, cały drżałem. Cały drżałem. I czułem, że na to miejsce przyszedł Jezus Chrystus. Że to nie jest wyobraźnia. Że to nie jest tylko słowo, ale to jest żywy Bóg. I stwierdziłem, że chcę iść za Nim. Teraz resztę życia chcę, aby nadrobić to, co straciłem. Tak? Bo tak dzisiaj możesz pokochać Pana Boga, jeżeli przebywasz wśród ludzi, którzy Go kochają. Jeżeli zaczynasz z nimi robić coś dla Niego i zaczynasz się z Nim zżywać i w pewnym momencie mówisz Mu bezpośrednio: Panie Boże, przyjdź także i stań na mojej drodze. A On przyjdzie i stanie, a wtedy Go poczujesz. Dlaczego o tym dzisiaj mówię? Do ludzi, którzy są już naście lat w Bogu, bo czasami jest tak, że wierzymy z reguły, ale tak naprawdę nigdy być może nie odczuliśmy, że Bóg staje na naszej drodze i naprawdę daje odczuć swoją obecność w danym miejscu. Obecność, która zmienia i sprawia, że zaczynasz Go kochać. Staje się dla ciebie kimś zupełnie wyjątkowym, kimś nie po prostu Bogiem z Biblii, ale wyjątkową osobą.
Zachęcam cię do tego, że jeżeli dzisiaj sam się zastanawiasz, czy nadal darzysz Go tą miłością, to powiedz Mu na nowo. Panie Boże, przyjdź dzisiaj do mnie, do tego domu, do tego mieszkania, do tego pokoju. Chcę, abyś był ze mną. Tak? A wtedy być może poczujesz miłość, której nie czułeś, albo którą przestałeś czuć. I wtedy zobaczysz, jak rzeczy, które możesz na co dzień robić dla Boga, stają się przyjemnością. Nie są łatwe, bo wymagają czasu i poświęcenia, ale cieszą ciebie, bo je robisz, a nie smucą, bo je musisz robić. Bo ty chcesz Go kochać. Warunek chodzenia z Bogiem to Go kochać. Jeżeli Go nie kochasz, to Go pokochaj. Powiedz Mu, że chcesz Go kochać, a On przyjdzie. Bo On szuka tych, którzy chcą w duchu i w prawdzie Go wyznawać. On szuka tych, którzy uważają, że Go potrzebują. Tak jak ta właśnie nierządnica, o której Jezus powiedział, ona bardzo miłuje, bo jej wiele darowano. Bo odczuła miłość. Darować coś komuś to okazać łaskę, okazać miłosierdzie. Ona odczuła miłość Boga, dlatego Go pokochała. Ty dzisiaj też możesz odczuć miłość Boga i wtedy dopiero Go pokochasz. I wtedy możesz mówić o chodzeniu z Nim, bo będziesz chciał z Nim chodzić. Amen? Amen.